Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Dzisiaj poznacie historię dwóch najlepszych, czy na pewno najlepszych przyjaciółek. Wszystko się okaże, zobaczycie, co tutaj się stanie, no bo jedna z nich to wcale nie jest taką prawdziwą przyjaciółką, za jaką się podaje. Ale no dobra, jesteśmy w akademiku i musimy sobie poznać nasze bohaterki. Tutaj mamy Julkę. Julka jeszcze nie zdążyła się tutaj do końca urządzić, no ale może ona Wam powie resztę, a ja już stąd znikam. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, to oczywiście zostawiajcie dużo łapek w górę, subskrypcję i dzwoneczek, wtedy nie pominiecie żadnych moich filmików. No dobra, to ja już zmykam, zostawiam Was z Julką. Hejka wszystkim, jestem Julka, tutaj macie mój pokój. No ja jeszcze nie zdążyłam się do końca tutaj, wiecie, urządzić, bo dopiero się zaczął rok szkolny, ale po co mi w ogóle ta lampka? Po co mi, powiedzcie? Tutaj mogę sobie powiesić ten plakat, mam tutaj jeszcze poduchę, poduszek nigdy nie za dużo. Tutaj jest mały kaktusik, może koło tego go postawię. No dobra, w szafkach, okej, plecak jest. Tutaj jeszcze nic nie ma, ale dobra, na spokojnie, pójdziemy sobie na jakieś zakupy, więc wtedy sobie kupię jakieś dodatkowe ubrania, a te pudełka trzeba je będzie wyrzucić. Dobra, zobaczymy, co u mojej koleżanki Łucji, bo w sumie jesteśmy nierozłączne i dostałyśmy pokoje obok siebie, normalnie mamy takie jedno mieszkanie. No ja tutaj śpię, zobaczcie, tutaj mamy łazienkę, no pralnię i tak dalej. Tutaj jest mega stół, możemy tutaj grać sobie w cymbergaja, takiego wiecie. Tutaj mamy jakąś strefę relaksu, tutaj mamy kuchnię i zaraz pokażę Wam sekret, ale najpierw pójdźmy do tej Łucji, bo bardzo chcę ją przedstawić, to jest moja najlepsza koleżanka. Dobra, dobra, jesteśmy. Hejka! No hej, urządziłaś się już? Bo ja zobacz, wszystko sobie porozstawiałam, wszystko, wszystko. Nie no mega, tutaj masz, widzę, jeszcze jakąś torbę, ale ej, ty masz więcej rzeczy ode mnie. No dobra, no słuchaj, musimy iść na miasto, musimy iść na jakieś zakupy. Dobra, ale wiesz co, chciałam pokazać nasz sekret w kuchni. No dobra, to chodź. Słuchajcie, wiecie, że w takich akademikach i tak dalej nie możemy trzymać zwierząt, ale jak widzicie tutaj mamy karmę dla kota, a tutaj... Zobaczcie, nie, wy się nie śmiejcie z nas, proszę was, mamy żółwia, kota, wszyscy są, możecie wyjść na chwilę. Ty wężu to lepiej sobie tam siedź, ale tutaj mamy kuwetę, więc postawimy ją, o, może tutaj być, może być tutaj Łucja, nie przeszkadza ci? Nie, spoko, potem ją gdzieś tam ustawimy, ale dawaj, rób sobie siusiu. Ojeja, jeja, zsikałeś się od razu, jak ty musiałeś trzymać te siuśki tam w tej szafce. Julka, to nie jest zdrowe, żeby je tam chować, tak, no weź, ale no jak co inaczej zrobimy? No dobra, poczekaj, no to otworzymy tą po prostu szafkę, jak wyjdziemy, to niech one sobie tutaj chodzą, ale no dobra, no w sumie, dobra, jest okej, jest okej, tylko wodę mu jeszcze wystawmy. Dobra, to idziemy na te zakupy? Dobra, idziemy!
Dobra, wiesz co, Julka, może wstąpimy najpierw na jakąś szybką kawę. No dobra, w sumie dobry pomysł. Kawy to w sumie mi się nie chce pić, bo potem nie będę mogła spać, ale może jakiś, nie wiem, kola, herbata, coś w tym stylu. No dobra, to chodź, bo tutaj na naszym kampusie mamy mega kawiarnię. Zobacz, tutaj w ogóle jest boisko, tutaj można przyjść się pouczyć, więc spoko. Ale dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Ej, Łucja! No co ty, nie mów, że się wstydzisz. Tutaj są chłopaki z naszej uczelni? No tak, nie wiem, czekają może na jakieś jedzenie, oni ciągle są głodni, no dawaj, chodź. Chłopaki, to co, dzisiaj ten mecz robimy sobie taki próbny? No spoko, spoko, tylko wiesz, trzeba się iść przebrać na szybko. Ale to za ile, za ile, bo ja jeszcze jestem głodny. Nie no, na spokojnie, tak za godzinę czy coś? No dobra, słuchajcie, to ja już idę, ogarnę się i widzimy się za godzinę na boisku. Siema! Ej, Łucja, jak nazywa się ten chłopak, który poszedł sobie? Ten? To jest Sebastian. No, on jest w miarę spoko, ale ej, co ty takie maślane oczy zrobiłaś? Nie, nie, wydawało ci się to, co zamawiamy? No dobra, dawaj, bo się w końcu pozamykają nam wszystkie te sklepy i będziemy miały nic z zakupów. A co założymy jutro do szkoły? No właśnie. No dobra, to ja poproszę wodę. No to ja już, dobra, żeby było szybko, to też coś w butelce, jakiś sok czy coś. Okej, będzie sześć pięćdziesiąt. Dobra, i teraz kierunek, centrum handlowe. Trzeba sobie... U, Julka, no co ty się tak zatrzymujesz? Wiesz co, to będzie dobry sezon, na pewno wygramy wszystkie mecze. No ja nie wątpię, przecież będziesz kapitanem. Dobra, ja spadam, bo muszę się naszykować, będziemy mieli z chłopakami taki próbny mecz. Siemka. Cześć dziewczyny. Powiedział do nas cześć. No i co z tego? Weź ty się ogarnij, dziewczyno. Pierwszy dzień już się zakochałaś, no nie wierzę. Dawaj na te zakupy, bo w końcu naprawdę nie dojdziemy. Yy, dobra, no to co by tutaj powybierać? Ej, widzisz to? Taki sam strój jak on miał. Ty ciągle o nim, weź ty się, dziewczyno, naprawdę. Ja tutaj chcę kupić jakieś rzeczy do ubrania, a nie o chłopakach gadać. No dobra, no to bierzemy się za szukanie. Ej, taka jak twoja, zobacz. Może wezmę sobie taką samą, będziemy, wiesz, mechi mechi. Nie, lipa, nie bierz takich samych rzeczy. Nie, no może to, może to mi pasuje w sumie, nie wiem, może tak? Dobra, wezmę sobie to. A ty już wybrałaś coś? No ja to się nie mogę zdecydować, słuchaj, nie wiem, nic mi się tutaj jakoś nie podoba. No dobra, to ja sobie zapłacę i idziemy dalej. No dobra, tutaj to już chyba na bank coś wybierzemy, więc nie wiem, bierzmy się do szukania i kupujmy coś, bo przecież nasze szafy są na maksa puste. O, ja już widzę coś dla siebie. Dobra, to ty idź do siebie, ja idę sobie tutaj odłożyć te rzeczy do siebie i nie wiem, widzimy się za pięć minut, może sobie coś poglądamy albo wyjdziemy jeszcze, nie wiem, pozwiedzać coś. Dobra, dobra, leć. Okej, woda tutaj, sukieneczka do szafy, może tam wyżej, bo tam było tak biednie. Jest, brawo ja, mam pierwsze ubranie po prostu, a tą torbę gdzie ja mam ją postawić? Ej, bałagan mi się tutaj zrobił, muszę pozamykać te szafy. Dobra, wiecie co? Trochę chce mi się siku, więc bardzo was przepraszam na chwilę.
Nie chce mi się tego chować, na razie tutaj, oj, tam potem się posprząta. Halo, halo, jest tutaj ktoś, bo ja tutaj przychodzę z ważną wiadomością. O, siemka Sebastian, co tam? Wiecie co, chcemy sobie zrobić taką imprezę zapoznawczą, wiesz, taką integracyjną, żeby wszystkie pierwsze klasy się poznały, więc nie mamy jeszcze dokładnej miejscówki, no ale oczywiście zapraszam. Ty jesteś tutaj sama czy z koleżanką? No wiesz, mieszka tutaj ze mną taka jedna, ale no w sumie to mogę jej przekazać, wiesz, ale spoko, spoko, dzięki za zaproszenie. No dobra, wpadnij na pewno, bo będzie super. Ja nie wiem, na Messengerze może powysyłam wszystkim te miejscówki, więc jak coś, to przekazuj dalej, okej? Dobra, dzięki, siemka. No jaka szkoda, że Julka akurat była w toalecie, no jakby widziała go, to od razu by miała te maślane oczy. No ale trudno, nie było jej, jej strata. Dobra, sorki, sorki, naprawdę sorki, ale już normalnie nie mogłam wytrzymać, tak się tej wody napiłam. Łucja, ty z kimś gadałaś? Bo słyszałam, że tutaj ktoś był. Był taki chłopak, wiesz, i powiedział, że robią taką imprezę integracyjną, wiesz, żeby wszystkie pierwsze klasy się poznały i powiedziałam, że spoko, wpadniemy. Ej, no to fajnie, naprawdę mega. No to, ale kiedy ma być ta impreza w ogóle? On powiedział, że jutro może, bo jeszcze nie mają takiej dokładnej miejscówki i tak dalej, ale to wszystko się okaże. Dobra, słuchaj, ja siadam do laptopa, bo chcę zobaczyć, jakie mamy zajęcia, więc nie wiem, porób sobie coś, wiesz co, ja to idę na drzemkę chyba, muszę odpocząć. Albo może pójdę się przejść? W sumie ja już ogarnęłam sobie plan lekcji wcześniej, więc nie muszę nad tym siedzieć. Dobra, Łucja, to ja wychodzę. Wiecie co, przyszłam sobie ogarnąć ten nasz uniwersytet, bo jak jutro rano wszyscy ruszą, to w ogóle nie będzie wiadomo, gdzie my mamy zajęcia, ale spoko, tutaj chyba można, nie wiem, tutaj jest jakieś miejsce do czytania, czy coś w tym stylu. Ile medali, ja cię kręcę, wow, tutaj wszystkie przyrządy. No dobra, to tutaj będzie chyba to miejsce z wykładami. Panie profesorze, obiecujemy, że będziemy grzeczni, impreza będzie w porządku, będzie cicho w miarę, no ale wie pan, no chcemy się poznać wszyscy i tak dalej. No ja już znam te wasze, po cichu. Dobra, ale zgodzę się, jesteście w pierwszej klasie, w sumie to ja pamiętam, jak byłem też w szkole, no to też robiliśmy coś takiego integracyjnego, ale macie jedną szansę. Jak zawalicie, to kartkówkę będziecie mieli codziennie. Dobra, dobra, spoko, luz, damy radę, będziemy grzeczni, naprawdę. Do widzenia. Ups, znowu na niego wpadłam. O, siemka, już drugi raz się dzisiaj widzę, y, ale no nie wiem, jak się nazywasz. Hej, jestem Julka, a ty? No, ja jestem Sebastian, miło cię poznać. Słuchaj, chodziłem po prostu po wszystkich pokojach w akademiku i ciebie nie spotkałem. Chciałem powiedzieć o jutrzejszej imprezie. Yy, ty chodziłeś po pokojach w akademiku?
No ja chodziłem, bo wiesz, my tam z chłopakami to organizujemy i, i chcemy cię zaprosić. Oczywiście nie wiem, z kim ty tam mieszkasz w tym pokoju. No ja mieszkam z koleżanką, ale zaraz, zaraz, ona mi powiedziała, że jakiś chłopak chodził, ale ona cię zna w sumie. No ja wiem, bo wcześniej cię widziałem z Łucją, to ty z nią jesteś w pokoju? No tak, no ona mi powiedziała właśnie, dobra, w sumie nieważne, ale dziękuję za zaproszenie. Dobra, to ja uciekam, bo mamy mnóstwo rzeczy do roboty. Wiesz co, prawdopodobnie ta impreza będzie w Roboklubie. Tam jest dużo fajnych rzeczy, więc i na pewno wszyscy się pomieścimy, więc na pewno wpadnijcie i powiedz jeszcze raz Łucji, bo widzę, że ona to ma głowę nie wiem gdzie. Na razie! Ej, no ale zaraz, skoro Łucja wiedziała, że Sebastian mi się podoba i chciałabym go poznać, to czemu mi nie powiedziała, że on był u nas w pokoju? Dobra, wiecie co, ja to idę się ogarnąć i idę spać, bo zobaczcie, już wieczór się zrobił, jutro są pierwsze zajęcia i ta impreza, więc no spoko. O, Julka, już jesteś? No jestem, jestem, ale idę już spać, więc no dobranoc. A to co ugryzło? Nie wiem, dlaczego ona tak zrobiła, serio zastanawiam się i nie mogę tego zrozumieć, ale no dobra, idę spać, zobaczymy, co będzie jutro. A, dobra, wyspana, gotowa, biorę plecak i lecimy na zajęcia. Ej, ale zaraz, zaraz, przecież najpierw ogarnąć się trzeba, co ja gadam. Szczoteczka jest, pasta do zębów jest, więc lecimy do łazienki. O, jesteś już, to co, idziemy? Ja tylko wezmę plecak i możemy lecieć. No dobra, no to ja też idę po ten mój plecak i zobaczymy, jak to będzie. Boisz się trochę? Nie, no co ty, luzik, arbuzik. O, hej Julka, no cześć. Ale tutaj tłok, ile ludzi. Dobra, chyba nikt się nie spóźnił, no więc... Ej, w ogóle my się tutaj wszyscy zmieścimy? Co tutaj jest grane? No ja nie wiem, ale dobra, zajmijmy jakieś miejsca. Dobra, witam moją grupę, mam nadzieję, że się wyspaliście, bo dzisiaj zaczynamy od matematyki, słuchajcie. I mam nadzieję, że wszyscy dostaną jakieś dobre pierwsze oceny, bo tutaj żartów nie ma, tym bardziej, że wiem, że w głowach to już macie coś innego, bo imprezę integracyjną. Panie profesorze, proszę trochę odpuścić. Nie ma, nie ma odpuścić, potem sobie odpuścicie, jak już dostaniecie dyplomy z najlepszymi ocenami. Bierzemy się do roboty. Dobra chłopaki, to co, my od razu lecimy do tego roboklubu tam wszystko przygotować? No chyba tak, no bo wiesz, jak wszyscy się zejdą, to my tam w końcu nie ogarniemy. Dobra, to dawajcie, chodźcie. O, siemka dziewczyny jeszcze raz, no to tak jak mówiłem wczoraj, to widzimy się w Roboklubie, nie wiem, tak za dwie godzinki, my tam idziemy z chłopakami wszystko ogarnąć, więc wbijajcie śmiało, dobra? Yy, no tak, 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 dobra, dobra, dobra. A co ty tak dziwnie się zachowywałaś? A nie, no bo mówił, że wczoraj mówił coś, a mi nic na przykład nie mówił. Yy, no to może mu się coś pokręciło, nie? No dobra, no to chodźmy do domu i zawijamy do tego Roboklubu, może coś im tam pomożemy. No, w sumie spoko pomysł. Ej, no słuchajcie, to jest idealne miejsce na imprezę integracyjną. Zobaczcie tylko to żarełko i wszystko. Tutaj jest tyle miejsca, więc śmiało wszyscy się pomieszczą.
O ja, tutaj nawet można usiąść i na pewno, o już ktoś jest, już ktoś jest, ale szybko, dobra. Na pewno będziemy się super bawić, więc czekamy, czekamy na pierwszych ludzi, niech wbijają. Wow, ale tu jest mega! No fajna miejscówka, fajna, no ale wiesz, Sebastian wszystko tutaj ogarniał, więc na pewno on to wymyślił, więc chodźmy się przywitać. Siemka wszystkim, naprawdę super miejsce. No dzięki, dzięki dziewczyny, fajnie, że jesteście tam, wszyscy dalej sobie idą, więc lećcie usiąść tylko, wiesz co, Julka, ja bym chciał na chwilę z tobą porozmawiać. Ej, no nie zabieraj mi koleżanki, ja tutaj z nią przyszłam, więc wiesz. Nie no, spoko, chwilkę możemy pogadać. Zaraz przyjdę, Łucja, zaraz przyjdę, Łucja. O czym on chce z nią gadać już na początku? Ej, a co ty taka wściekła? E, tam wydaje ci się. Słuchaj, ja wiem, że tak może szybko, ale ogólnie wydajesz się bardzo ciekawa. No i tak oprócz tych imprez i zajęć, no to tak chciałbym cię zapytać, czy może spotkamy się albo pójdziemy do kina, czy coś? Ojej, bardzo chętnie, naprawdę bardzo mi miło. No, o to chciałeś zapytać? No tak, w sumie tak, no to super, bardzo się cieszę. Co tam, gołąbeczki? A idź, ty gadasz głupoty. Chodź, Julka, idziemy tam sobie usiąść, może coś zjemy. O czym chciał z tobą pogadać? A nic, zapytał się w sumie, czy... No, zresztą nieważne, chodźmy usiąść. Dobra, słuchajcie, my już lecimy, bo jak jutro rano profesorek nas zobaczy takich niewyspanych, to wiecie, że będzie lipa. Ej, no to ja też zwijam. Dobra, jak ty zwijasz, to ja też zwijam. Siemka wszystkim. No dobra, no to jak wszyscy zwijają, to Sebastian, proszę bardzo, masz tutaj trochę sprzątania, a my też idziemy, chłopaki, co? Julka, to my też idziemy. A wiesz co, Łucja, jeżeli to nie problem, to ja zawołam chłopaków, żeby ci odprowadzili, a ja bym sobie chciał z Julką jeszcze pogadać i może odprowadzę ją do domu. Co ty na to? No spoko, pewnie, że tak. Jaki ten dzień jest wkurzający. Dobra, my już prawie na miejscu, ale może chciałabyś usiąść na chwilę? No dobra, w sumie nie jestem jeszcze śpiąca, więc yy, możemy sobie chwilę pogadać. Wiesz co? To ty usiądź, a ja przyniosę coś z magazynu, bo tam za boiskiem mamy taki specjalny magazyn dla graczy, bo chciałbym ci coś dać. No dobra, w sumie to jestem ciekawa, już nie mogę się doczekać. Proszę bardzo, to dla ciebie. O matko, dziękuję, skąd ty to wytrzasnąłeś? Nie mów, że przygotowałeś to wcześniej. No wiesz, w sumie to tak planowałem, że wyciągnę cię na ten wieczorny spacer i no odłożyłem sobie jakąś tą plakietkę tak specjalnie, żeby nikt jej czasem nie zepsuł. Dziękuję, bardzo mi miło. Akurat wiesz co? Mam słabo urządzony pokój, mam na maksa mało rzeczy, to sobie to przykleję tam gdzieś albo przyczepię chociaż na tablicy korkowej. Słuchaj, jeżeli tak, to może jutro po szkole jakieś zakupy czy coś, wiesz, tak żeby kupić coś tam do twojego pokoju. Jej, jakbyś chciał mi pomóc, to bardzo chętnie, bo w sumie samej to będzie mi ciężko wybierać nawet, a Łucja to ostatnio jest jakaś dziwna.
No, powiem Ci, że znam ją długo, bo chodziliśmy razem tam wcześniej do szkoły i naprawdę zachowuje się ostatnio jakoś dziwnie. No dobra, no to co, może już wracamy, bo zrobiło się już późno, a jutro jakoś na zajęciach się umówimy, o której godzinie, albo może od razu po zajęciach pójdziemy. No dobra, to od razu po zajęciach pójdziemy na zakupy, a może potem coś zjemy czy coś. Okej, to jesteśmy umówieni. Dobra, to lećmy już, bo w końcu nie wstaniemy jutro na te zajęcia. No wreszcie jesteś, gdzie ty byłaś tyle czasu? Co to za plakietka? Co to za serce? Pokaż. Yy, dostałam od Sebastiana, żebym sobie mogła tutaj w pokoju coś dołożyć, bo przecież ja praktycznie nic tutaj nie mam. A, dostałaś od Sebastiana, no dobra, wiesz co, ja idę spać, Julka. Co ją znowu ugryzło? To ja nie wiem, gdzie ja mam sobie tą plakietkę postawić, żeby ona... O ja, tutaj nie, tutaj... Muszę chyba sobie załatwić jutro jakieś coś, jakieś pudełko albo jakiś haczyk na nią. No dobra, wiecie co? Uciekam spać. To będzie najgorszy rok po prostu. Najgorszy, najgorszy z najgorszych. Wiecie co? Ja muszę coś zrobić. Muszę napisać do Sebastiana. Okej? Yy, co by tutaj napisać? Siemka, czy mógłbyś się jutro po zajęciach ze mną spotkać, bo chciałabym o czymś pogadać, żebyś mi doradził. O, odpisał. Co? Sorry, jestem umówiony z Julką? Nie, ja tego tak nie zostawię, na pewno nie. Ja już wam się umówię. Dobra, teraz idę sobie spać, bo szkoda sobie głowy zawracać. Dobra, to co, po zajęciach idziemy, tak? No pewnie, już się nie mogłam doczekać. Ej, ej, ale gdzie? Zaraz się, gdzie się wybieracie? No, idę Julce pomóc troszeczkę rzeczy kupić tam do pokoju, bo z tego, co mówiła, to, to słabiutko, bardzo mało rzeczy. O, no to ja też bardzo chętnie pomogę, też się z wami wybiorę. Pani Łucjo, czy może pani zostać na chwileczkę? Chciałbym z panią porozmawiać. Ale teraz? Serio? Teraz, teraz, bo widzę, że mamy tutaj bardzo poważne problemy. Ta rozmowa troszeczkę zajmie, nawet nie wiem, czy nie będę musiał powiadomić rodziców. Serio? Nie wierzę! Słuchaj, tutaj na pewno znajdziesz po prostu wszystko, czego potrzebujesz. Bierz co chcesz, wybieraj, bo tutaj są naprawdę na maksa najfajniejsze rzeczy. O ja cię kręcę, dobra, już, idziemy, idziemy, ale ty chodź ze mną, będziesz mi pomagał przecież. Dobra, to może jakieś pudełko, ale tutaj wszystko zapełnione? Nie, poczekaj, zaraz się jakieś znajdzie. Dobra, proszę bardzo, ty wybieraj, ja będę trzymał. Yy, no dobra, to okej, może bym wzięła sobie coś takiego, taką skrzynkę. Lubię na maksa poduchy, więc, ale ty, panie poduszko, się odsuń. Może bym wzięła sobie tą różową. Ojej, ojej, nie trafiłam, sorry, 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 sorry. Dobra, dobra, spokojnie, oberwałem tylko w głowę. O ja cię kręcę, co tu się stało? A, no zobacz, bo tutaj od razu możesz sobie prezenty pakować. Proszę bardzo, Ej, tylko po cichu, bo ja nie wiem, co jest w tamtym prezencie, więc weź sobie to na spokojnie i zobaczymy u ciebie w domu. No dobra, dobra, poczekaj, to może coś... A weź ty mi coś wybierz do pokoju. Okej, co by tutaj tobie wybrać? Proszę bardzo, będzie idealnie. O ja ci dziękuję, kolejna serduszkowa rzecz, naprawdę bardzo ci dziękuję. I koniecznie ta lampka z gwiazdką, ona jest naprawdę super. Słuchaj, masz całe pudło, więc teraz na pewno jak ty to wszystko porozkładasz, to tam ci się zajmie to miejsce, ale mam jeszcze jedną prośbę do ciebie. Zamknij oczy, okej? Okej, dobra, zamknięte. Weź mnie za rękę, żebyś się nie przewróciła i idziemy, muszę ci coś pokazać. Dobra, dobra, uwaga, teraz będzie stromo, musisz podnieść nogę do góry, żeby wejść tak jakby na taki podest. Okej, już stoisz, dobra, gotowa jesteś? Gotowa? Poczekaj, poczekaj. Jak ci powiem już, to otwórz oczy, dobra? Już! Zobacz, co my tutaj mamy. Tego tylko brakowało w twoim pokoju. No co ty gadasz? Wspólne zdjęcie, matko, jesteś kochany, dziękuję ci bardzo. W sumie to jest chyba najlepsza rzecz, jaką wyniosę z tego sklepu. No to ci powiem, że poszalałaś, Julka, poszalałaś. To jest tak mega ciężkie. Dasz radę, kto jak nie ty. Ja cię kręcę. Jak wyszli po zajęciach, to do tej pory ani jego, ani jej. Nikt mi nie odpisuje, nikt nie odbiera. Ja cię kręcę, muszę coś wymyśleć. Okej, dobra, no to dawaj tutaj, jest mój pokój, możesz to wnieść. O, zobacz, akurat mam puste pudła. Dobra, to ja może to na stole, co? Na stole. Ojej, ale mnie już ręce zabolały. Słuchaj, no nie masz tak źle, no ale faktycznie trochę mało rzeczy. Tutaj musisz coś ogarnąć. No wiem, ale poczekaj, najważniejsze przecież trzymam w ręce. No matko, wreszcie jesteście. A co ty tam trzymasz? Zdjęcie? Wspólne? Po co wam to? No wiesz, yy, Łucja, my tak jakby się spotykamy z Julką, więc chciałbym bardzo, żeby miała tutaj jakąś pamiątkę. No właśnie, muszę jakąś miejscówkę znaleźć. Co? Spotykacie się? Masakra. Nie przejmuj się, ona ma jakieś słabsze dni, może nie może się zaklimatyzować w tej szkole czy coś. Wiesz co, ja to myślę, że ten plakat tutaj jest niepotrzebny. Ja go wezmę do naszego magazynu, a ty go zastąp, sama wiesz czym. Uciekam już się uczyć. Miłego dnia, pa! Co to za burdel taki, bałagan? Julka! Weź powywalaj te pudła. Łucja, co ci ostatnio jest? Ciągle chodzisz taka zła jak osa. Weź, poczekaj, no, bo nauczyłaś się już? Bo wiesz, ja bym chciała się chwilę pouczyć, może wyjdziemy gdzieś czy coś? Bo wiesz co, bo ja ostatnio to się czuję taka zaniedbana. Ty ciągle myślisz o tym Sebastianie, tylko i wychodzicie gdzieś razem na zakupy, a ja to co?
Nie no co ty, nie przejmuj się, na pewno sobie znajdziemy jakiś dzień, wspólny sobie zrobimy i wiesz. Nie przejmuj się, naprawdę obiecuję. No właśnie, no bo już myślałam, że o mnie zapomniałaś. No coś ty. Słuchaj, ja uciekam się uczyć, bo naprawdę nie chciałabym dostać jutro jedynki, a może jutro uda się gdzieś wyskoczyć. Słuchajcie, o tej porze chłopaki na pewno trenują, więc ja sobie pójdę się przejść na boisko. Dobra chłopaki, to pamiętajcie, atak, obrona, musimy być obstawieni i na pewno damy radę. No i mówiłam. Dobra, cześć Sebastian. O hej, co ty tutaj robisz? Już widzę w lepszym humorze. No tak, ale słuchaj, mam mega problem z tą matematyką. Gościu powiedział, że jak nie ogarnę, to po prostu mnie wyrzucą. Co? Tak od razu w pierwszym półroczu? Masakra, no. Słuchaj, ja to nie wiem, tak, ale wiesz co, ja mam pomysł, bo, bo ty jesteś całkiem dobry z matematyki, może byś mi wytłumaczył parę rzeczy. Yy, no nie wiem, słuchaj, ja to zajęty jestem tutaj, te przygotowania do meczu i, i jeszcze Julka, wiesz, no spotkania i tak dalej. Ojej, no raz nie możesz mi poświęcić chwilę czasu? No dobra, w sumie okej. Wiesz co, ja pójdę szybko do łazienki i za sekundę do ciebie wracam. Słuchaj, tak jak się umawiałyśmy, jak będę tutaj koło niego siedziała, to ty robisz zdjęcie, a potem wysyłasz do Julki z anonimowego numeru, rozumiesz? Tak, tak, ale pamiętaj, na co się umawiałyśmy. Tak, pamiętam, pamiętam. Tylko wiesz, nie nawal. Słuchaj, czy mógłbyś mi tutaj bardziej jakoś to wytłumaczyć, bo ja jeszcze nie rozumiem. Dobra, to słuchaj, weź tego laptopa i patrz dokładnie. Dobra, tabletem czy telefonem, ważne, że zdjęcie jest zrobione. Uciekam. No dobra, to wydaje mi się, że powinnam y, zaczaić. Dzięki, ale już muszę uciekać. Wiesz, chyba że może pójdziemy coś zjeść? Nie, wiesz co, ja bym chciał y, odwiedzić jeszcze Julkę, może wyjść z nią na jakiś spacer. O matko, no ciągle łazicie i łazicie, tylko może my się gdzieś przejdziemy. Nie, naprawdę spoko, dzięki, mam nadzieję, że załapałaś tą matematykę. Widzimy się jutro w szkole, hejka! To będzie trudniejsze niż myślałam. Teraz już wiem, dlaczego Łucja się tak dziwnie zachowywała. Ona nie chciała mi powiedzieć, że ona się spotyka z Sebastianem. Właśnie dostałam tutaj na laptopa jakieś zdjęcie ich razem w ogóle. Czemu mi nie powiedzieli, że wychodzą? Przecież przed chwilą jeszcze płakała mi tutaj, że, że my się nie spotykamy. A co, co ja nie rozumiem tego. Dobra, najpierw chciałbym odwiedzić jeszcze moją Julkę. Ej, co się stało? Czemu ty płaczesz? No jak to czemu? Przecież ty mnie okłamujesz cały czas. Spotykasz się z Łucją za moimi plecami, a mi tego nie mówicie. Jeszcze wkręcałeś mnie, że niby ona się tak dziwnie zachowuje. O czym ty mówisz, Julka? Oszalałaś?
Sam sobie zobacz. No dobra, no ale to przecież było godzinę temu, jak tłumaczyłem jej matematykę. Ja nawet nie wiedziałem, że nam ktoś tam zdjęcie robi. Ej, to wygląda, jakby to było ustawione. Czyli mówisz mi, że ty nie spotykasz się z nią za moimi plecami? No co ty, Julka, oszalałaś? Jeju, ja myślałam, że no... Ej, chyba wróciła do domu. Może najlepiej będzie, jak sami ją zapytamy, o co tutaj chodzi. Julka, srulka, jeszcze zobaczysz, że Sebastian będzie mój. Wiesz co, chyba musimy sobie coś wyjaśnić. Korepetycje z matematyki, tak? Yy, no słuchaj, ale, ale o co chodzi? Co ty jesteś taki zły? Julka, co ci się stało? Nie udawaj. Julka dostała przed chwilą nasze zdjęcie, które wskazuje, że nie wiem, chodzimy na randki, spotykamy się. O co ci chodzi w ogóle? O co ci chodzi? Ja nie wiem, o czym ty mówisz w ogóle. Co mnie interesuje, kto jakie zdjęcia komu wysyła? Wy jesteście jacyś nienormalni? Mało macie problemów swoich, ja idę się uczyć. Nie, poczekaj. Przed chwilą powiedziałaś mi, dwie godziny temu rozmawiałyśmy, że nie spotykamy się, że nie masz czasu. Powiedziałam ci, że jak się nauczę, to razem sobie możemy gdzieś wyjść, a ty się spotkałaś ze Sebastianem za moimi plecami? No matko, chciałam tylko, żeby mi matematykę wytłumaczył. No przecież ja mogłam ci wytłumaczyć tutaj w domu. Wiesz co? Już dosyć cię mam i was mam dosyć. Wszędzie jakieś zdjęcia, wspólne wychodzenie, a taka jest prawda, że Sebastian najpierw mi się spodobał. I ja nie wiem, jak to się stało wszystko. Ej, o czym ty mówisz, dziewczyno? To, co słyszałeś, nie chce mi się z wami gadać, serio. Wychodzę stąd, dzisiaj najlepiej to się od razu wyprowadzę. Nie jesteśmy przyjaciółkami i nigdy nie byłyśmy. Julka, wiesz, że ty masz się wcale tym nie przejmować, bo to było naprawdę bardzo dziwne. No ale jak mam się nie przejmować? Myślałam, że to jest naprawdę moja najlepsza przyjaciółka. Słuchaj, ona od początku coś kombinowała, tylko nie wiem dlaczego w ogóle, dlaczego nie, to było, to jest bez sensu, chodź, chodź, poglądamy sobie razem jakiś film albo, albo cokolwiek, Julka, nie przejmuj się naprawdę, bo nie warto. Naprawdę jest mi bardzo przykro, myślałam, że mam tutaj bardzo bliską osobę, a tu co? No przecież masz mnie. Normalnie, normalnie, bez sensu, po prostu bez sensu, bez sensu. Idę stąd, mam nadzieję, że przydzielą mi lepszy pokój i lepszą lokatorkę. O, jeszcze jakiegoś maila dostałam. Co? Co? Mój poziom umiejętności matematyki jest za słaby na tą uczelnię? Przenoszą mnie gdzie indziej? Słuchajcie, mam nadzieję, że moja historyjka Wam się podobała. Jeżeli chcecie takich więcej, to piszcie w komentarzu. W sumie po tym maratonie robienia domków w danym kolorze bardzo chętnie nagrałam dla Was taką wymyśloną jakąś historię. No i co? Jak wrażenia? Piszcie w komentarzach, co Wam się podobało. Czy byliście zdziwieni albo coś? Jak myśleliście, że to się wszystko skończy? Jeśli odcinek Wam się spodobał, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a ja już się z Wami żegnam i do następnego. Pa!